Witajcie! Dzisiaj zrobimy małe co nieco z wbudowanych przepisów Monsieur Cuisine. O, proszę bardzo, prażone migdały z cynamonem. Widziałem ludzie na grupie Monsieur Cuisine Polska, którą zresztą gorąco polecam. Ostatnio robili wszyscy te migdały. Wygląda bardzo ciekawie. To zrobimy i my. No, przeszło dalej, przeszło dalej. Zobaczmy na składniki. 200 całych migdałów, brązowego cukru, cukru waniliowego, łyżeczka cynamonu, łyżeczka masła. A więc zrobimy z przepisu, ale nie do końca z przepisu. Pierwsza rzecz, nie użyjemy cynamonu z paczki, użyjemy najprawdziwszego cynamonu z Cejlonu, o którym już Wam kilka razy mówiłem. Jakbyście chcieli, to możecie znaleźć materiał na moim kanale, czym się różni prawdziwy cynamon od tego chłamu, który często jest w postaci sproszkowanej w saszetkach. Także jak spróbujecie prawdziwego, już nigdy więcej nie będziecie chcieli próbować tej podróby. No nie do końca podróby, bo tam to jest po prostu odmiana cassia, no ale i mniej zdrowa, i mniej smaczna. Także gorąco polecam, jak możecie, ściągnijcie sobie, całkiem niedrogo, na eBayu można dostać. Także nawet malutkie, pojedyncze laski, nie trzeba dużo wydawać, żeby cieszyć się prawdziwym cynamonem. Wanilia, no mam akurat cukier wanilinowy. No i to sztuczydło nie będziemy używać. Użyjemy takiego aromatu w płynie. No i wprawdzie w płynie mógłby nam trochę rozwodnić te migdały, no ale on jest na bazie takiej, że tak powiem, lotnej. Także całość to nam odparuje, aromat zostanie. Natomiast co do cukru Co do cukru wanilinowego, byście się zdziwili, ale praktycznie większość lodów, nawet tych naturalnych, które są o smaku waniliowym, mają taki aromat. Nawet jak mają prawdziwą wanilię, to się dodaje też tej sztucznej, bo niestety aromat waniliowy jest tak wredny, że w niskiej temperaturze traci swoje właściwości. No i byśmy praktycznie nie mieli tego smaku waniliowego, więc dodaje się wanilinę i to daje nam smak, a prawdziwa wanilia daje te piękne czarne centki, że widać, że lody są naturalne. Co jeszcze? Tylko sobie może, a przyłączę sobie na drugą kamerę. W przepisie mamy jeszcze 85 gram brązowego cukru. Tylko jakiego brązowego cukru? Mamy taki podstawowy, jasny, nierafinowany cukier brązowy trzcinowy. Mamy ciemny cukier dark muscovado i mamy już naprawdę, że tak powiem, smołę Czyli w ogóle nierafinowaną melasę stłuczoną taką. Więc co użyjemy? Ano użyjemy ten najjaśniejszy, on jest najsłodszy. Natomiast te dwa idealnie się nadają do na przykład browniesów z takim płynnym środkiem. Z tym, że wtedy też warto dosłodzić zwykłym cukrem, bo tutaj jest jednak za dużo goryczy. Z pozostałych składników łyżeczka masła i oczywiście oryginalne lidlowe migdały. Dlaczego lidlowe? No jeśli sobie zajrzycie na grupę Monsieur Cuisine Polska, no to czasami bywają tam, że tak powiem, ciekawe pytania. Pytania, które się potem często spotykają z dużym sarkazmem. No i dzisiaj ktoś zadał pytanie, czy na Monsieur Cuisine można gotować cokolwiek innego niż jest w przepisach. No i oczywiście wylała się fala sarkazmu. Sam powiedziałem, że oczywiście, że nie, nie po to urządzenie jest oczujnikowane, nie po to ma wbudowany mikrofon, żeby tam pakować jakieś składniki nielidlowe. Ale oczywiście to nieprawda. No i wbrew pozorom pytanie wcale nie jest takie głupie. Bo jeśli popatrzycie chociażby na tańsze aparaty fotograficzne, no to większość takich aparatów nie ma trybu manualnego. Można zdjęcia robić tylko w automacie. Natomiast tutaj, mimo bardzo niskiej ceny urządzenia, przynajmniej w porównaniu do Thermomixa, oczywiście mamy pełną kontrolę manualną nad czasem, temperaturą, prędkością mieszania. Także możecie dać upust swojej fantazji i gotować, co Wam się żywnie podoba. Co do przepisu, <clears throat> domniemam, czy domniewam, jak się mówi. Inaczej, zakładam, że przydałby się jakiś pergamin, bo jak potem będziemy wykładać te migdały w tej zalewie cukrowej, to by nam się posklejały, przykleiły do naczynia. Więc zobaczmy, czy tu jest opis, instrukcja. Jest instrukcja, warto przeczytać na początku. Migdały, oba cukry, cynamon, masło i 4 łyżki wody zagotować w pojemniku miksującym z zamkniętą miarką, ustawiwszy rewers. 8 minut, prędkość 1, 120 stopni. Podczas gotowania płyn powinien odparować, a migdały całkowicie pokryć się masą cukrową. Piekarnik z włączonym termoobiegiem rozgrzać do 180 stopni. Przełożyć na migdały na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i rozdzielić widelcem, żeby się nie posklejały. Piec je 10 minut. Blachę wyjąć z piekarnika, studzić migdały 5 minut i ponownie je rozdzielać widelcem.
I też rada, jak umyć pojemnik, czyli wlać do niego litr wody i gotować 10 minut na prędkości 3 przy 120 stopniach i potem zawartość wylać i po prostu przepłukać pojemnik. To co, zabieramy się do roboty. Oczywiście, biorąc pod uwagę, że mamy prawdziwy cynamon, to pierwsze co, inaczej niż w przepisie, musimy sobie zmienić, ile tu było? Opakowanie cukru waniliowego, łyżeczka cynamonu. Łyżeczka cynamonu to przy tych cieniutkich listkach to będzie około pół laski. Jak widzicie, prawdziwy cynamon bardzo lekko się rozłamuje i składa się z takich cieniusieńkich listków. Także noże nasze Monsieur Cuisine na dziesiątce, podejrzewam, że przez pół minuty, a może minutę, powinny rozdrobnić go na drobny pył. No chyba będzie więcej niż łyżeczka, ale że lubimy u nas w domu cynamon, to w niczym nie przeszkadza. Cynamon wędruje do środka. Sprawdźmy tylko, czy tam nic nie zostało. Dobra. Tylko wyjdźmy z przepisu do głównego menu. No i jeszcze raz ci, co pytali, mamy możliwość pełnego sterowania manualnego. Dajmy na początek 30 sekund. Temperatura 0, obroty maksymalne i lecimy. Aromat niesamowity już czuć. Teraz zobaczymy, czy udało się zmielić. Dobra. Zatrzymało nam się urządzenie. I spojrzyjmy do środka. No i niestety, ale jak widać, jednak zostały nam w miarę duże kawałki. Normalnie to mielę w młynku do kawy. No, jeszcze raz zerknę do środka. No bo pytanie, czy te ostrza kręcą się dostatecznie szybko i czy po prostu nie rozwiewa tych wiórków dookoła. Jeśli będzie trzeba, no to wrócimy do młynka do kawy, ale spróbujmy może trochę dłużej. 10, no 10 minut nie, 5 minut. I tu zrobimy małą pauzę, bo nie będę Was męczył samym mieszaniem. Widzimy się za chwilę. No zobaczmy, blendowałem 5 minut, ale to za bardzo nie pomogło. Dodałem kolejne 5 minut, więc zajrzyjmy do pojemnika.
No i niestety, jak widać, nie zmieniło na drobny pył, jakby to było w młynku do kawy, ale na tyle małe kawałki i jest to na tyle miękki cynamon, że chyba sobie damy spokój i nie będę próbował w młynku. Może po prostu dorzucimy jeszcze cukru i spróbujemy zmienić z tym cukrem. 85 gram. Wyjdźmy z przepisów, bo nie widzę, czy tu wagę można uruchomić z tego menu. Ustawienia, nie ustawienia, auto też nie. Dobra, trzeba wyjść z przepisów do menu startowego i przejść do ważenia. 85 gram. 30, o, 80, 85 gramów, nawet do 90 skoczyło, ale to nie ma za dużego znaczenia, nie będziemy przecież miareczkować. Zamykamy i spróbujemy jeszcze z minutkę pomiksować na dziesiątce. Zobaczymy, czy wyjdzie nam cukier puder cynamonowy. No cukier, jak widać, bardzo szybko rozbija na drobny pył. Nawet wygląda, jakby coś się zapaliło. Naprawdę efekt niesamowity. No ale widać, że ta pokryweczka jednak jest nie do końca szczelna. No, chwilę trzeba poczekać, aż ten pył opadnie. Zobaczmy. Op. Może w kombinacji cukier z cynamonem się lepiej rozmieszał. Tyle, że nic nie widać. No. Ojejku! Zaspirowałem. Chyba trzeba jednak chwilę poczekać. No dobra, minuta minęła. No i proszę bardzo. Widać, tego było trzeba. Po wymieszaniu z cukrem już mamy w miarę rozdrobniony ten cynamon. Jest kilka grubszych wiórków, ale to w niczym nie przeszkodzi. To dodajmy teraz naszą wanilię, łychę masła.
I oczywiście migdały. Przez to, że ten cukier mamy zmielony na puder, to powinien nam się też dużo szybciej roztopić. I zgodnie z instrukcją zamykamy, ustawiamy lewe obroty, prędkość 1 minut 8. Gdzie to jest 8 minut? Skala chyba logarytmiczna jest, bo tak dziwnie przeskakuje. I temperaturę 120 stopni. Tutaj ciekawostka a propos temperatury. Potworna ilość ludzi zadaje pytanie na grupie. Moje urządzenie ustawiłem na 120, a pokazuje tylko 100 stopni. Dostałem zepsutego Monsieur Cuisine. Czy powinienem zgłaszać reklamację i tak dalej, i tak dalej. A powiem Wam, tu po prostu chodzi o najprostszą fizykę. W jakiej temperaturze wrze woda? Ano 100 stopni, więc jak macie wodę w pojemniku, to ile byście nie ustawili na wyświetlaczu, to więcej niż 100 stopni urządzenie nie osiągnie. Co innego, jeśli macie właśnie taką mieszankę jak tu z cukru i załączymy, tudzież jakąś oliwę, wtedy możemy rozgrzać nawet do tych 130 stopni, które jest w urządzeniu. O, ale coś dziwnie wolno pracuje z zrywami. No, trochę się martwię, bo tak jakby nie chciało kręcić. No jak zarzynany prosiak. Ale spróbujmy może zwiększyć obroty na dwójkę. No i na dwójce całkiem ładnie kręci. Podejrzewam, że to jest problem, że w Monsieur Cuisine niestety nie jest silnik bezszczotkowy, tylko najzwyklejszy z komutatorem. No i przy niskich obrotach jednak taki silnik traci na mocy. No i tutaj jest zaleta Thermomixa, w którym jest właśnie silnik bezszczotkowy i wtedy w pełnym zakresie obrotów zachowuje pełną moc. No może też dlatego przy 500 watach jest w sumie w stanie bardzo ładnie kręcić i być porównywalny z takim silnikiem 800 watowym. Ale jak widzicie, przy tym przepisie chyba jednak lepiej ustawić dwójkę. A na zegarze jeszcze 2 minuty. I za chwilę będziemy mogli wykładać na blachę.
A przy okazji macie dowód na to, że urządzenie potrafi jednak osiągnąć wyższą temperaturę niż 120 stopni. Tyle, że jak mówiłem, nie z wodą, tylko tutaj akurat z masą cukrową. I to by było na tyle. Otwieramy. Chociaż wygląda, że warto byłoby je jeszcze trochę pomieszać, a przynajmniej zgarnąć. Jest nasza kopystka. Zgarnąć tą masę ze ścianek. O! To jednak przy tym mieleniu to wszystko nam osiadło u góry. Ale aromat niesamowity. Dobra. I jeszcze myślę, że jakieś 2 minuty domieszamy. Pokrywa. 2 minuty. 2. Lewe obroty są. Damy na dwójkę od razu. 120 stopni. I lecimy. Także mieszaliśmy dodatkowe 2 minuty. Op. I proszę bardzo. Piękne migdałki oczywiście. Znowu nam się część wysmykła na ścianki. Jestem zdziwiony, że to pozostaje w takiej konsystencji proszkowej, że ten cukier nam się nie rozpuścił. Przy tej temperaturze już powinien. Ale jak nie teraz, to na pewno zaraz w piekarniku się ładnie rozpłynie. Op. To też przekładamy na blachę. Op. Wszystkie wyszły. Może nie wszystkie, ale to, co zostanie, to oczywiście się nie zmarnuje. No już wiadomo, dlaczego nie chciało się kręcić. Ewidentnie te migdały wpadają pod ostrza i się klinują. I tu jest problem. Rozgarniamy ładnie na blasze, a dokładniej to na pergaminie. Nie omieszkamy jednego spróbować. W Czechach można bardzo często w wielu knajpach zamówić takie migdały na ciepło. Także gorąco polecam. Z piwem są idealne. No, ale żeby nie zjeść wszystkich. Piekarnik 180 stopni. Ile tam było? Chyba 10 minut. Zaraz zresztą sobie sprawdzę.
I widzimy się po małej przerwie, jak już będą gotowe. No nie wiem, widzicie te migdały tutaj? Pokryte taką glazurą cukrową. No a teraz popatrzcie, to już kolejne 10 minut leci. Temperaturę podniosłem do 200 stopni. A cukier jak był w formie proszku, tak nadal jest. Nie wiem, czy to rozdrobnienie na puder spowodowało, że nie chce się w ogóle roztopić. Zobaczymy. Kolejne, teraz ile jeszcze? 8,5 minuty w 200 stopniach, może nawet do 220 podkręcę. No mam nadzieję, że się w końcu roztopi. Ale wygląda na to, że być może prędzej się migdały spalą. A zanim ten cukier w ogóle ruszy. Myślę, że im już wystarczy, bo nie chciałbym je spalić, tak jak widziałem na którymś zdjęciu na grupie. A no, w sumie są oblepione tym cukrem. Tylko właśnie myślałem, że się zamieni całkiem w ciecz, a nie, że będzie taką masą cukrową tylko obsypany. Ale może to i lepiej, się nie posklejają, tak jak te bloki takie cukrowo-orzechowe, które kiedyś można było na placu kupić ze wschodu. Dobra, bardzo korci, żeby spróbować takiego orzeszka, no ale jak widzieliście, 200 stopni, to język by tylko zaskwierczał. Także trochę je rozłożymy na blaszę, żeby się nie posklejały i pozostawimy do wystygnięcia. Próbować już nie będę próbować, próbowałem przed i były doskonałe. Teraz niewątpliwie będą jeszcze lepsze, ale na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i nie bójcie się używać waszego Monsieur Cuisine, eksperymentować. I jak coś fajnego wymyślicie, wrzućcie link poniżej. Z chęcią zobaczymy. Co ja nie zjem? No to dobra. O, no ostatnie. No ostatnie. No ostatni.